Audycja zawiera lokowanie produktu.
Maciej Dobrowolski, dzień dobry i gość Radia Parada. Czy ja powiedziałem dzień dobry? Chyba powiedziałem dzień dobry. Dzień dobry, panie Mateuszu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mateusz Lesiak, yy, słynący z tego, że rano je dziewiętnaście hamburgerów, w ciągu dnia do trzydziestu dwóch.
No aż tyle może nie, ale raczej, raczej, raczej codziennie się zdarza, no.
Ale na serio, ja chciałem, ja chciałem... Ale ja chciałem przysucharzyć, żeby trochę potrzeszczało, tak jak uprzedzałem, że będzie sucho, a pan, panie Mateuszu, kompletnie nie zreagował, tylko mało tego, ten absurd, który powiedziałem, potwierdził?
Aż tylu bym nie dał rady zjeść, ale organizujemy czasami zawody w jedzeniu burgerów na czas, także no są zawodnicy, którzy naprawdę potrafią przyjąć spore ilości i burgerów, i ilości kotletów, także
To już mówię, kim jest mój gość, Mateusz Lesiak, właściciel Cochise Burger, czyli czegoś, co w Łodzi jest znane. Dlatego postanowiłem pana, panie Mateuszu, zaprosić do studia, bo jakiś czas temu w głowie zakiełkowała mi myśl, że warto też wśród gości Radia Parada, którzy przychodzą do studia Radia Parada, by powiedzieć o czymś ciekawym, ważnym, łódzkim, opoczyńskim, zgierskim i tak dalej, i tak dalej, mieć możliwość przedstawienia ciekawych przedsiębiorców łódzkich, bo jak się mówi o przedsiębiorcach, to mówi się, nie wiem, o właścicielu firmy Sony, albo jakimś Ukraińcu, który kupuje sieć telekomunikacyjną w Polsce, albo o Francuzie, który kupuje B M W chińsko-japońską. Żartuję. A mało mówi się o kimś, kto u nas, na naszym lokalnym rynku, o lokalsie, osiągnął pewien sukces. Mało tego, nie jest to sukces oparty o kapitał zagraniczny, dochody z czego tamtego, tylko miał pomysł, miał łeb jak sklep, wdrożył go, no i osiągnął coś, co czymś może, czym może się pochwalić. E, przesadziłem, pomyliłem się, albo może za lekko powiedziałem?
bardzo mi jest miło, że tak ładnie pan mnie przedstawił. E, chciałbym podziękować na wstępnie bardzo za zaproszenie. No rzeczywiście, tak jak pan mówi, no jestem skromnym tutaj łódzkim przedsiębiorcą, który prowadzi małą sieć burgerów na rynku łódzkim. No, staramy się po prostu robić najlepsze burgery.
Aj, umówiliśmy się, że nie będzie reklama.
Najkrócej.
Proszę, pan Mateusz wykorzystuje, że jest na żywo i poszła reklama na antenę. Nie wolno nam reklamować, niezależnie od tego, czy hamburgery są naprawdę najlepsze, czy sos jest taki, a nie inny. A jaki ten sos jest?
Jakiego sosu korzystamy? No mamy jeden firmowy sos złoty na bazie karmelizowanej cebuli.
I to jest taki zestaw obowiązkowy.
Tak, nie ma możliwości wymiany sosu. Chyba że w takich naszych innej kategorii burgerów smash, to wtedy już klient ma tam troszkę możliwość.
Czyli wracając do podjętego przeze mnie tematu, niezależnie od tego, że ten sos jest taki, a nie inny, to nie wolno nam go reklamować w tej naszej rozmowie. W związku z tym ani słowa o dobrej reklamie. Ale generalnie, czy to jest tak, panie Mateuszu, że obudził się pan któregoś dnia i tak jak pomysłowy Dobromir, pan może nie pamiętać tej bajki, ale był taki pomysłowy Dobromir kreskówka, taka piłeczka mu skakała, bang, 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 ha, I pan tak wymyślił Cochise Burgery?
Okej. Pamiętam oczywiście. No nie do końca tak było. Wcześniej mm, pracowałem jako organizator, miałem swoją grupę taką artystyczno-gimnastyczną, można powiedzieć. Robiliśmy takie krótkie show na czterdzieści pięć sześćdziesiąt minut. Występowaliśmy, to znaczy ja nie występowałem, ja tylko organizowałem te pokazy po szkołach, centrach kultury, gminach, w sezonie letnim po kurortach wczasowych. No i byłem w pewnym momencie po prostu już zmęczony jazdą, jazdą samochodem, przemieszczaniem się, spaniem w różnych miastach. Poza tym córka już szła do przedszkola, także no trzeba było, że tak powiem, troszkę się przebranżowić i tak, i stąd ten pomysł po prostu, żeby tutaj wejść w gastronomię.
Tata musiał być na miejscu.
Na tamten moment wydawało się to najprostsze i że to będzie lekki biznes. W takim lekkim biznesem to się nie okazało, no ale jakoś staramy się i jesteśmy już na rynku od ośmiu lat, także źle.
Czy ten moment był osiem lat temu, kiedy pan wystartował, czy kiedy pojawiło się w głowie?
Pomysł w głowie myślę, że narodził się troszkę wcześniej, tak? No ale musiał dojrzeć, jak <laughs> każdy pomysł, i wykiełkować, także no, myślę, że koło roku to zajęło, tak żeby powiedzieć już po prostu pas z tamtym biznesem i przejść.
A dlaczego pan nie zrobił na przykład restauracji wege, tylko wymyślił pan sobie hamburgery, burgery będzie pan robił i w ogóle mięcho i, i sos.
Wie pan co, dlatego, że ja bardzo lubię burgery, bardzo lubię wołowinę, no i było mi to po prostu bliskie. Także no wiadomo, że warto robić to, co się lubi, bo wtedy człowiek czuje się w tym dobrze, no i w jakiś sposób też się spełnia, tak? No bo uważam, że prowadzenie firmy i sprzedawanie produktów, w których się nie wierzy, nie ma sensu, no. Może się to po prostu nie udać.
Panie Mateuszu, czy już wiemy, że to w głowie panu zakiełkowało, potem przerodziło się w biznes od razu jako Cochise?
Tak, od razu był to Cochise Burger. Pomógł mi pewien przedsiębiorca z Pomorza, bo podłapałem ten pomysł właśnie na Pomorzu, jak jeszcze organizowaliśmy te pokazy cyrkowe. Może nie było to na zasadach dzisiejszej franczyzy, gdzie często są popularne te wszystkie budki, które widzimy na ulicach, gdzie wszystko jest gotowe i tak dalej. Tylko po prostu sprzedał mi patent na sos, a reszty musiałem już nauczyć się sam od pierwszego dnia. Także uczyliśmy się.
Zaraz, zaraz. Patent na sos? Od tego zacząć?
Patent na sos, tak. <laughs> Jak przygotować, no to co sprawia, że, bo wiadomo, że bułki są podobne, mięso może być podobne, no czym się trzeba wyróżnić na rynku, tak? To chyba w każdej branży tak to wygląda.
I to jest ten sos, o którym mówiliśmy na początku, że w tym zestawie obowiązkowym?
Tak, tak, tak. Tak, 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 dokładnie.
I on naprawdę jest taki, że na jego bazie zbudował pan całe story?
No tak to wygląda do dzisiaj, no mówię, to jest jedyny sos, który u nas jest w tych klasycznych burgerach. Gość nie ma możliwości wymiany na inny, także musi pan wpaść i spróbować.
A podpatrywał pan Maka a, albo inne Burger Kingi. E, przepraszam, że wymieniam marki, ale one są ogólnie znane.
To, to znaczy, no czy podpatrywałem, no na pewno systemy, które są w McDonaldzie, są niesamowite, no <laughs> nam jeszcze do nich daleko, ale to jest też zupełnie inny produkt, u nas to jest jednak taki produkt bardziej premium, slow food.
E, pracujemy na świeżej wołowinie, na świeżych produktach, e, lokalnych dostawcach. W Maku to jest wszystko usystematyzowane, tak, jednolite, wszędzie smakuje tak samo. No to też jest super, bo klienci tej restauracji, no czy jedzą w Gdańsku, czy w Łodzi, wiadomo czego się mogą spodziewać i są zadowoleni, tak?
Jedzą to samo. Użył pan słowa slow food. Co to znaczy?
Nie jest to tak jak fast food, wszystko przygotowywane jakby, że tak powiem, maszynowo, tylko przez naszych kucharzy. Właśnie dlatego to też nie jest takie proste. Wydaje się, że każdy może zrobić burgera, no ale jednak jest parę takich różnych czynników, rzeczy zależnych, których się składa na to, jak on smakuje finalnie. Od smażenia po kolejność układania składników, smarowanie bułki. Każda branża czy każde danie ma swoją specyfikę.
Łodzianie wiedzą, o co chodzi. Ci, którzy jakby nie, nie, nie przechadzają się po Piotrkowskiej, to, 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 to może jeszcze chętnie posłuchają o jednej rzeczy. W ogóle skąd pomysł na Amerykę? Bo ta, ta, trochę w tych pańskich restauracjach tej Ameryki jednak widać. No ja pomijam, że hamburger jest no, jedzeniem narodowym.
E, tak, nasza sama nazwa Cochise pochodzi od wodza plemienia Apaczów, także ogólnie e, nasze restauracje osiem lat temu czy parę lat wcześniej bardzo przypominały Dziki Zachód. E, półtora roku temu przeszliśmy rebranding, teraz już nie ma głowy Indianina w logo, tylko jest byk, ale no cały czas jest nawiązanie do Ameryki, no bo stąd po prostu jest też kojarzony burger, tak, z Ameryką, także no tutaj to musi być też spójne.
Czyli już wiemy, jak się pomysł zrodził, już wiemy, jakie były pańskie pierwsze kroki. Pierwszą restauracją w Łodzi była ta na Widzewie.
Tak. E, w Łodzi na Widzewie, kiedyś to była ulica Gorkiego, teraz jest to ulica <laughs> Sacharowa. Także mniej więcej osiem lat temu zaczynaliśmy, tam stawialiśmy swoje pierwsze kroki. Wcześniej to był lokal miał osiemdziesiąt metrów, teraz go poszerzyliśmy o lokal obok, także już jest dużo większa e, sala sprzedaży, dużo większe rezerwacje możemy przyjmować, no i też przychodzi więcej ludzi.
Nie boi się pan ryzyka, bo to, to wszystko było jednym wielkim ryzykiem tak naprawdę. No bo nie dysponował pan takimi pieniędzmi jak te restauracje, o których mówiliśmy, te sieciówki, jeśli chodzi nawet o reklamę, nawet o promocję. Nie dysponował pan takimi know-how i tak dalej, i tak dalej. No to było ryzyko.
Tak, no wtedy też byłem, że tak powiem, młodszy, nie zdawałem sobie sprawy, jak trudny jest ten biznes, no ale uważam, że takie ryzyko często musi być podjęte, tak? No pewne rzeczy po prostu wychodzą już w trakcie, człowiek się uczy w trakcie pewnych systemów, jak postępować, podpatruje u innych. I jak ma się w sobie dużo samozaparcia, siły woli, człowiek naprawdę chce, żeby to się udało.
Czy były takie pomysły w ramach tej sieci, bo, bo, bo powoli można chyba już tak mówić, że jest to sieć rodem z Łodzi i to jest powodem, że rozmawiamy dzisiaj na antenie również, Czy były jakieś pomysły, które panu nie wypaliły?
Mhm.
Wtopił pan pieniądze przez nie?
No odpowiem na to pierwsze pytanie. Czy można mówić o sieci? No nie jest to na pewno tak duża sieć jak te firmy, o których mówiliśmy wcześniej, no ale jesteśmy na przykład uznani przez pyszne kropka p l dwa razy na lokalną sieć roku, także no tutaj na rynku łódzkim powiedzmy, że w tym burgerze jesteśmy dosyć mocni. Jeśli chodzi, czy wtopiłem w jakieś pieniądze, może aż tak nie, ale no na przykład niektóre decyzje, gdzie chciałem na przykład rozszerzyć karty na siłę, na przykład przez steki, które bardzo chciałem iść, na przykład no nie do końca sprawdziły się na tym osiedlu, bo nie było za bardzo tam gościa na tego steka, tak? Także no musieliśmy tutaj wykonać troszeczkę krok w tył, ale uważam to też za, jakoś, za jakąś naukę, bo czegoś się nauczyłem, też wiem, jak przygotowywać steki, może jak będzie lokal w centrum, w manufakturze, no to wtedy już, to znaczy lokal w centrum mamy na ten moment, tylko tam jest sam burger, ale jakiś inny lokal w centrum, no to wtedy sobie rozszerzymy o tą kartę, tak? No, no nigdy nie jest tak, że jest idealnie i wszystko zawsze wyjdzie, tak?
Cztery restauracje na dzisiaj?
Tak, mamy cztery restauracje, mamy też taką e, mobilną przyczepę, którą będziemy otwierali na Bałutach w tym tygodniu w piątek. Mamy też taki...
Ale to taki food truck?
Nie, to jest taka typowa sprzedażowa przyczepa. E, oczywiście ona jest mobilna, ale którą się raczej ustawia na miejscu, ale mamy też food trucka, takiego dużego autobus Cito, gdzie możemy naprawdę uświetniać duże imprezy plenerowe również.
Ja tak sobie myślę, panie Mateuszu, a przypomnę, że dzisiaj w studiu Radia Parada goszczę Mateusza Lesiaka, który jest właścicielem Cochise Burger, czyli sieci restauracji łódzkich, bo tak można powiedzieć, ale w tego typu restauracjach, kiedy już ma się więcej niż jedną, to pewnie przyszedł panu kolejny pomysł do głowy, bo on w zasadzie sam się nasuwa, że skoro ja nie jestem w stanie poprowadzić ileś tam, choćby ze względu na koszty, na możliwości kontroli i tak dalej, i tak dalej, takie restauracje bazują, gdy się rozwijają, na zasadzie franchisingu. Tym, którzy nie wiedzą, już tłumaczę, chodzi o to, że ja mam pomysł, daję ci wszystko, tak lub mniej, mniej lub więcej, ty ode mnie ten pomysł kupujesz, ja cię troszkę nadzoruję, ale jesteś moją marką, choć sam prowadzisz restaurację. To jest franczyza. Czy myślał pan o tym?
Tak, oczywiście myślałem, no każdy przedsiębiorca na pewno chce skalować swój biznes. My mamy jeden lokal franczyzowy w Zduńskiej Woli.
Ma pan czas dla siebie w takim, w takiej sytuacji, bo taka praca jednak angażuje. Się nie zamknie o osiemnastej <laughs> czy siedemnastej, pójdzie do domu ci oglądać Teleexpress.
E, staram się, staram się mieć czas dla siebie, na pewno mam dużo czasu, to znaczy dużo czasu, czas od rana dla siebie. E, każdy dzień e, zaczynam od siłowni, to mnie, że tak powiem, mimo że tam się męczę, to tak naprawdę <laughs> się relaksuję i daje mi to kopa na cały dzień.
Panie Mateuszu, a a propos tego, co pana relaksuje i czasu wolnego i tych wszystkich innych rzeczy, ma pan czas dla córki?
Oczywiście, oczywiście, że tak. No, moja córka też tutaj mocno działa w sporcie, no, trenuje gimnastykę artystyczną, także to też jest wyczynowy sport. Poświęca na to po trzy cztery godziny dziennie, także no, jest <laughs> codziennie wożenie do szkoły, czy tam czasem jej od rana też ze mną na siłowni idzie. Potem jedziemy na trening, potem wieczorem jeszcze lekcje, wyjść z psem, no także no, tak staram się, no to jest całe moje życie, moja córka, także no dla niej staram się.
Ale znowu ten sport się gdzieś u pana przewija. Panie Mateuszu, na zakończenie naszego spotkania ja muszę zadać to pytanie. Czy może pan jeszcze patrzeć na te burgery?
Oczywiście, że tak. Cały czas powiem panu, że patrzę i na swoje burgery, i na inspiracje w internecie. Cały czas staram się wymyślić coś nowego, ale cały czas też jem od ośmiu lat i zdarza się tak, że codziennie, nawet pięć razy w tygodniu zdarza mi się jeść burgera i, i żyję.
Panie Mateuszu, bardzo panu dziękuję. Jakby więcej takich ludzi jak pan było, nie w tej samej branży, bo tego nie życzę, rzecz jasna, <laughs> no to byłoby całkiem nieźle w Polsce. Ale jak pan w ogóle ocenia, że my na przykład łodzianie, my opoczynianie, my mieszkańcy Zgierza, Pabianic naprawdę mamy szansę na stworzenie od początku do końca czegoś fajnego, co jest w stanie rywalizować z dużymi?
Ogólnie w Polsce bardzo dużo się zmienia. Jak się teraz pojedzie na zachód, to widać, jaka jest po prostu obsługa w Polsce, czego też polski klient, gość wymaga, a jak jest na zachodzie, także mi się wydaje, że coraz bardziej się zbliżamy do Europy.
Oj, często przekraczamy nawet znacznie lepiej niż tam.
Wielki, wielkimi, wielkimi, wielkimi krokami, także no myślę, że naprawdę nie mamy się tutaj w Polsce czego wstydzić.
Mateusz Lesiak mówił Państwu o swojej firmie, o swoim pomyśle na życie. Wszystkiego dobrego, Panie Mateuszu.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Właściciel Cochise Burger Mateusz Lesiak był Państwa i moim gościem.
Audycja zawierała lokowanie.